Kurczę, Kajtos, no widzisz, no regularność? Nie wiem co to. <laughs> Regularność? Nie, nie za bardzo. <laughs>
Sam jestem znowu?
Dobra.
No tak.
Sam jestem, ale fajne miejsce mam znowu. Tylko że bez skrzynki tym razem, a szkoda, przydałaby się. To nie ma w innym miejscu skrzynki? Nie ma. Tu powinna być skrzynka, ale nie ma. Dobra, trudno, poszukamy i przeszukamy.
Come on, there's gotta be something I can use around here.
Tu nie ma. Tu są drzwi. Tu jest przejście. Jest i buba, ale lamus raczej. Raczej chill. Dobra, tu nie ma nigdzie skrzynki. Widzicie skrzynkę?
Ja się zrespiłem koło buby od razu, nie?
Tutaj jest wejście.
Ja też.
Respi się normalnie. Ej, kurwa, nie mogę. Znalazłem 3 wyjścia, a ani jednej skrzynki. O, mam. Dobra, mamy to.
I wonder where this goes.
Mam klucze.
Ja mam skrzynkę.
Oh God, did they hear me?
Dobra, cichaj tam. O, pobudka, dziadek!
Ja już mnie namierzam.
Yes, yes, yes.
Nie to, debilu. Właśnie.
This looks like some kind of lockpick.
Co ty robisz? Czemu?
God.
Co ona zrobiła? Bogowie, coś zjebała. Trzeci raz przeszukuję tą skrzynkę, dobra, jebać. No teraz jest git.
What is this?
Chodź. Koni, szybko. Nie wolno. Nie spamuj po prostu, na głośno. Bo nie mamy czasu. Weź dwa klucze. I tutaj idź tam z tyłu, co nie? Tam jest drzwi są. Otwieram już.
Dobra, ja mam drzwi tu.
No, tutaj też są drzwi, chodź tu. Chodź tu do mnie, bo bez mnie zginiesz, chodź. Tam z tyłu idź, w tył. Jak otwierałeś skrzynkę, to idziesz do tyłu. I tu są...
To gra rudą.
No nie wiem właśnie.
Ja nie chciał.
Dobra, to jestem za tobą.
Finally.
Jesteś tu? O, tu, minęłeś. Chodź.
To wszyscy jesteśmy tutaj, z tego co widzę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O, nice, nice. Ja mam dwa klucze jakby co.
Możemy uciec jakimś... O, mam tego, mam fuela, jak coś.
See what that is.
Możemy uciec jak coś fusem.
Idę jeszcze po jeden klucz.
Chociaż gas station, gas station. Na gas stationie nie wiem gdzie jest. A wiem? Nie, wiem gdzie jest. Dobra, uciekniemy pod ziemiami.
Tu jest skrzynka od bezpiecznika jakby co przy wyjściu tym, co wyszliśmy.
Uciekniemy pod... Tak, wiem. Uciekniemy pod ziemiami, wiem na gdzie jest. A wy możecie tu otwierać już jak chcecie. Dobra, idę otworzyć. Idę otworzyć podziemne wejście. Jak coś, dobra?
Typiara biegnie.
No dobra. O kurwa, ale przypał.
Na mnie.
Co ty robisz? Debilko, ja pierdykam, co ty robisz, debilko? Co za gałganica, dobra. Spadam stąd, kurwa.
Otwieram bramkę.
Ja się ganiam z typem. Dobra, Fuse jest jednak w tym rozdaniu jest w innym miejscu niż ten ostatnio. No.
Niestety. Ale nie wiem gdzie. Nie jestem w stanie ogarnąć, jaki jest drugi ten.
O kurde, Sisi tu jest.
Dobra, otwieracie bramkę?
Niszczę generator.
Dobra, to idę do ciebie.
O Jezu, dwójka na mnie, serio?
Chociaż no. Dobra, jednak nie idę tam.
Zniszczyłem generator, ale nie wiem, gdzie są drzwi od tego generatora.
Tam dalej są.
O, mam, otwieram, otwieram. Jakby co, bramę już.
No to może do ciebie pobiegnę w sumie. Chciałem uciec tunelem, ale...
Dobra, ja musiałem to...
Bladii, jakby co, wyciszony jesteś, nie?
A, wyciszony jestem. Gadałem, że chciałem... To może ucieknę z tobą? Dobra, biegnę do ciebie jak coś.
Ja już otwieram wyjście.
Otworzyłeś tą dalszą bramę?
Jeśli mi generatora nie włączą.
Dalszą bramę. Tylko że oni tam... A, dobra, pójdę sobie tutaj. Oni nie ogarną, to jest ten easy.
Dobra, ja już jestem na zewnątrz.
Chodź, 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 Koni. Pójdziemy tędy. Zamknij bramę za sobą jak coś.
Idę.
Uważaj na kurę, daleko od kurczaka. Masz klucza, Koni?
Mam, nawet dwa.
Dobra, to chodź. To otworzysz od razu bramkę. Ja, oni nawet nie włączyli energetyki. Nie, totalna amatorka. Idź, otwórz bramę.
Dobra, ja jestem już za bramą, nie? Jakby co.
No dobra, wiem. Nie, oni totalnie nie ogarniają, wiesz? A, nóża se wezmę. Otwórz to i nie wiem. I chodź, powiemy im, przeprosimy ich jakoś ładnie. Nożem w plecy na przykład. Myślałem, no dobra, myślałem, że na szybko otworzysz, no ale jak chcesz tak wolno, to też można. To jest ostatnia brama, więc możesz tą umiejkę użyć, chyba że użyłeś już. Kurde, fajnie byłoby, wiesz czym uciec? O, jest.
Kurde, klucze mi się stegowały.
Udu!
Jak coś, to prąd włączyli.
Kurde, nie ten przycisk!
<laughs> Pa, pa, pa.
My kurwa, wpierdziel. No i co? Zatkało kakao. My kurwa. I przetegowanie się. Dobra, zawijam się. Ej, nie otworzyłeś tego?
Nie, bo mi się klucze stegowały.
Kurwa! Ja pierdolę! Ja nie wiem po prostu! Kurwa, jak mogły ci się klucze z tego? Przecież kurwa robisz to po prostu pomału! Nie no nie wierzę, z kim ja pracuję, kurwa!
No.
Ja tu się z gałganem bawię, a ten kurwa nawet nie potrafi otworzyć bramy, jak nikogo nie ma w okolicy? Ach, ja pierdykam, nie wierzę.
Najlepsze jest to, że ja gram koni. <laughs>
Ale kurwa, miałeś użyć umiejki, Koni, czemu nie użyłeś umiejki? Czemu nie użyłeś umiejki? O co chodzi?
I umysł.
No, otwierania, szybkiego otwierania tego. Czemu tego nie użyłeś? Jak już tak cwaniakujesz, no.
Bo cały czas biegasz nie z tą koni, co trzeba.
Z którą biegam? A z tą drugą?
Tak.
Nie mam pojęcia, nieważne.
Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie otworzyliście tego? Czemu tego nie otworzyłeś?
Jestem przy
Dobra, otwieram.
Macie bramę od generatora otwartą jakby co, nie?
Legionie, Sisi go goni.
Bramę od czego? A od generatora. Wiem, tylko że...
No i znowu poszedł mi ten.
Tylko wiesz, ja jestem zły, bo... Było jedno zadanie było do zrobienia. Dobra, pójdę tam. Niech będzie. Pójdę tam, ale po prostu... Ach, amatorka. Właśnie, no była to ruda, co nie? To było mylące. Ogólnie. Dobra, zwolnijmy. U ciebie byli tam Legionku, czy nie?
No, ta babka tam była.
Dobra, ja
Dobra, jak oni nie ogarną, bo...
właśnie widzę, jak Legion ucieka.
Jak oni nie ogarną tego.
Ona w ogóle nie ogarnęła, że ktoś prąd włączył. Może nawet ona sama włączyła i chciała do mnie przebiec i się wpierdoliła w prąd.
Oni na jak prąd nie włączyli, wiesz? To jest...
Włączyli najpierw, a później wyłączyli. Albo to wy wyłączyliście, nie wiem.
Ja wyłączyłem, bo ja byłem przy tobie, Legion, cały czas.
A.
Wiedziałem, jak ona stała i nie mogła do ciebie przejść.
<laughs> Jak mnie biją! Kurwa, biegnij, dziewczyno!
Dobra, jest, otworzyłem.
<laughs> Umiejka, Rules! O kurwa, skończyła mi się umiejka. Ej, nie mogę biec!
Chodź do mnie, jebnij.
Ej, coveruj mnie! Dobra, nie, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Otworzyłem.
Umiejka, Rules, dam radę, dam radę, dam radę, na chillku.
Łatwo.
Nie, co ty, umiejka zrobiła robotę. Nie mogli mi nic zrobić praktycznie ze swoimi początkującymi obrażeniami.
No do mnie typiara chciała przebiec przez prąd i się wpierdoliła, nie?
I da moda obrażenia wywołując spam używając wulgaryzmów.
Bo teraz obserwujemy twoją koni, do której cały czas mówi.
Dobra, Consises Ransa, co ty robisz, Julie?
Czekaj, bo kurde, coś mi się spieprzyło z gierką.
Tu masz uciekanie. Gdzie ty biegniesz?
Dobra, ja uciekłem.
Udało się. <laughs>
<laughs>
To ty generalnie uwaga, no nie łamcie wytrychów, to jest bardzo proste, wystarczy poczekać, jak to zejdzie niżej.
Dobrze.
Jakby... Nie ma w tym dużej filozofii. Nie robicie na styk.
No ja wiem, tylko że ja to za szybko robiłem i klucze łamałem.
No właśnie, po co? Po co?
Ze 3 klucze złamałem.
No właśnie, po co za szybko to robiłeś? Pomału. Nie łam tego.
Nie łam się.
Teraz to już wiem, że to trzeba ten.
Co? A jak się sra, to trzeba myć ręce? Myślałem, że nie trzeba. No, wytarłem o pot z mojej koszulki.
No nonsens.
To nie wystarczy? <laughs> Dobra, to jest chyba jeden z gorszych respów, jeśli chodzi o te ciastka. W sensie nie ciastka, tylko o...
<laughs> Ciastka.
No, jak to się nazywa? Kurde, no, skrzynki. W sensie...
Weź się uspokój z tymi ciastkami.
Chodzę ci po głowie, co?
Ale jest rozjuszony. Kurwa, widział mnie. Chyba. Albo nie widział? Nie wiem. Mógł nie widzieć w sumie.
Tu jest ucieczka podziemna jak coś.
Wait, what's that?
To jest gas station, tak? Dobrze pamiętam?
Dobra, ja mam dwa klucze.
O kurwa. No jak piły nie odpalił gałgan.
Ja.
Ej, ja już jestem przy drzwiach, otwieram.
To jesteś ten, co się ruszył?
No, przed chwilą. Teraz się nie ruszam.
Dobra.
Słyszę piłę.
There's gotta be something I can use around here.
Czy słyszałem jakiś generator, coś.
Dobra.
A właśnie, może to coś takiego bardziej było. Dobra, otwieram wyjście jedno.
Okay, Anna, you can do this!
Ej, gdzie tu jest wyjście? A, tu.
Dobra, użyłem swojej umiejki, bo myślałem, że do mnie podbiegł, a jednak nie. Tylko uważaj, tutaj ktoś jest. A idzie za nami, idzie za nami, uciekaj.
No, widzę, widzę.
O, to jest ta mapa. Poczekaj, nie mogę... A, wiem, już wiem, gdzie jestem.
Na dworze też ktoś jest. Stary jest na dworze.
To wiem, uważaj na starego. Nie wiem, czy tu rurociągiem nie będzie.
Dobra, aj kurwa, muszę uciekać. Do studni.
I think I can make it.
Nie wiem, czy tu rurociągiem nie będzie, ale widzicie, widzowie, po tej stronie nie ma rurociągu na przykład. I co?
Dobra, wszyscy wyszli ze studni, z piwnicy, a wskoczyłem z powrotem. O kurwa, prosto na bubę. A on wyszedł, bo mnie nie widział.
A. Nice. I gdzie tu niby jest rurociąg? Na pewno nie tu. Na pewno nie tu. Dobra. No nic.
Kurde, ja stoję obok dziadka dosłownie.
Tam chyba z tyłu jest to, nie? Nie, tam nie jest z tyłu. Dobra, nic. To co, jak na perfidnego na środku otwieramy?
Dobra, ja wychodzę z piwnicy.
Dobra.
Buba karmi dziada.
Dobra, na perfidnego robimy to. Może uda się.
Mam życie. Dobra, prawie pełne HP mam. Gdzie wy, co wy robicie?
Otwieram bramę do ogródka. Od strony auta. Auto elektryczne. O, nie widział mnie.
O kurwa.
Ale co jest?
No nie, no zostaw mnie.
Złamałem? Co tu się odjebało?
Dostał frajer.
A nie, bo była dodatkowa kłódka. Okej, zjebałem. Znaczy zjebałem, no nie wiedziałem, że jest dodatkowa kłódka. Znaczy wiedziałem, nie zauważyłem w ogóle. X była dodatkowa kłódka, ja się zastanawiam, co się kurwa stało. Zabezpieczyli kłódką. No to się zdziwią.
To ja też miałem spierniczyłem kłódkę.
Ale dobrze, to znaczy, że tutaj nie, oni nie myślą, nie będą myśleć, że ktoś tu jest, wiesz?
Hmm.
Ale to znaczy, że muszę to wziąć.
Chyba zgubił mnie. O kurwa, Buba przyszedł.
Ciekawe, czy...
Nie widział mnie.
O, jestem.
Jesteś tutaj? Carcassonne, jesteś tu? Bo oni nawet prądu nie włączyli. Lol, ja uciekam stąd. Przecież oni nawet...
Czekaj, bo tu łazi ten z nożem.
Ja Buba goni.
Dobra.
Teraz coś włączają chyba.
O kurwa, widział mnie. No to przypał. Muszę z powrotem do piwnicy.
Oh, thank God.
No, tu trzeba.
No to uciekłem jak coś.
Już trzeci raz jestem w piwnicy.
Nie, zatworzyłem.
A to ja zostałem sam?
Łatwo. Łatwo. Nie, nie zostałeś sam. Jeszcze Carcassonne i Ciasko nie uciekł.
A, dobra.
Carcassonne, uciekaj, no.
No uciekam.
Dobra, jak coś, panie Ciasko, to powiem ci, że nie z tej strony otworzyłem. Totalnie od drugiej strony otworzyłem. Tu masz przez ścianę. Legion, uciekaj, bo oni się zajmują panem Ciastkiem.
O.
Dwóch jest przy panu Ciastku.
A ja nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Nie wiem, którędy wy uciekliście w ogóle.
To ci powiem, w lewo. W sensie nie w tą stronę pobiegłeś, no tak.
Tu?
O tam. I tam, i tu w lewo. I tu w lewo i główną bramą. Mhm. I ta brama jest otwarta. I tam normalnie jest otwarte przejście.
Zamknięta jest. A nie, otwarta, dobra.
Nie, co ty gadasz? Zamknij za sobą.
Dobra, dobra.
Zamknij za sobą, żeby nie było podejrzeń. Dobra, i biegnij, biegnij, dawaj, bo jest otwarte przejście. Oni nawet elektryczności nie włączyli. W ogóle tak z XD, bo na bezpośredniego w ogóle otwierałem.
Aha.
Tam wiesz, kłódka, ten, na środku ten, nikt na to nie zwrócił uwagi. Dobra, no musisz tak, musisz tak, musisz generalnie, nie wiem, czy przeżyjesz.
No biegnij tam prosto, prosto.
Schowaj się może, schowaj się do fontanny, do studni, szybko, studnia, studnia.
Jezu.
Oj, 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 ale cię załatwili.
Ojej.
A nic ci nie jest, rekoverujesz się, luz. Wylecz się od razu, jak się zrecoverujesz. Dobra, wylecz się. Wylecz się. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo oni tu idą. Biegiem. Nie tędy, nie tędy, dalej biegnij, to nie jest wyjście. Dalej, dalej, dalej. Tu będziesz miał drzwi, tu będziesz miał drzwi po prawej. Zobaczysz co... O, zajebiście, nie zamykaj, nie zamykaj ich, bo nie będą wiedzieć, gdzie jesteś. Idę po drabinie, dawaj. Dobra, i teraz tak, i teraz w lewo. W lewo. Okej, i tędy, no, no, no. Tędy, tam prosto, nie, nie do studni, tam prosto, mhm. O, i tu, i dobrze, i tam. Tu powinieneś mieć bramę otwartą główną. Oni może pewnie jej nie zamknęli, bo są debilami. O tu. I otwórz tą bramę i za sobą zamknij, pamiętaj. No, biegiem. To zapytaj się Lorbit, za co czuje w takim razie. Czemu się obraził na mnie? No biegnij, co ty robisz? Pan Ciastko! Co ty jakieś, co ty robisz? Idź przez to, przeskocz przez te gówno! Nie, tu, przez to przeskocz, no.
Dobra, no i uciekaj, tam jest, masz bramę otwartą. Kurde, jakbym ja go nie pokierował, to nie dałby rady, naprawdę. No uciekaj, co ty robisz, no. Ładnie. Wszyscy uciekli, piękny escape. Totalnie, totalnie ten, nie ogarniali tutaj. No, ale ładny, ładny meczek, podobał mi się. No i zaczynamy przygodę! No, na cicho wszystko.
Tą pierwszą rundę to wytnij.
No i już usunę, już ten, nie było pierwszej rundy. Jaka pierwsza runda? Dobra, powiem ci tak.
O, to jest pierwsza runda.
Powiem ci generalnie tak, że mam jedno takie osiągnięcie, żeby uciec bez wydawania ani trochę dźwięku. Więc może tym razem, może to pójdę za tym i faktycznie to zrobię.
Kurwa, on go piłuje obok mnie.
Oho, już bym wydał dźwięk.
Stay calm, Lana. I think I can make it.
Ale jeśli mam, faktycznie jest takie jedno osiągnięcie do zrobienia, żeby ani odrobinę hałasu nie wydać, więc jeśli... Może faktycznie spróbuję to zrobić, ale jak to zrobię, to już będę hałasował, jak mi się podoba. Ej, co jest grane? Co to było?
Ja już otwieram drzwi.
Turn on? Co to jest?
Ja klucza nie mogę znaleźć żadnego.
LOL. Dobra, nie było tematu. A ja też nie mogę znaleźć klucza.
Ja już otwieram, mam ostatni zamek.
Dobra, mam skrzynkę.
No i co? Dziadek i tak się obudził. Nie da się tego zrobić, żeby się nie obudził.
Możesz nam
No bo
Tak szybko.
powiedzieć, gdzie są.
random pewnie hałasował.
Nie, no nie, ja otworzyłem drzwi po prostu już.
A.
O, ktoś do mnie biegnie do otwartych drzwi.
Ej, w sumie chujo, nie, praktycznie ich nie widzę. Nie wiem, o co chodzi. Jakiś słaby to jest. Chyba że ten jakiś zasięg jest. Dobra, no trochę się zagubiłem i nie mogę znaleźć rąbanej skrzynki. Nie wiem, co się dzieje. Jak debil się czuję, no nie mogę znaleźć. O, tu
O kurwa, Buba. Ej, Buba stoi, się nie rusza ogólnie.
Awkuję, ten, znaczy ten. Tak, awkuję, widzę to.
Mój perk zadziałał i nie straciłem wytrycha przy otwieraniu drzwi, no mam dwa, już otwieram następne.
O, wiem gdzie jest, wiem gdzie tu jest, znalazłem te, gdzie można odkręcić zawór pod tym. Pod ziemiami. Koło buby. Jest ten zawór do odkręcenia. Jak coś. Jaka to jest mapa?
Kolejne drzwi otwarte.
A nie wiem nawet.
Bladii, pamiętasz tam, gdzie byłeś i zapomniałeś wytrycha na tej mapie, w sensie musiałeś znaleźć sobie? To jestem przy tych drzwiach i będę je otwierał. Jak chcesz, to możesz przyjść.
Przy których drzwiach?
Tam, gdzie kiedyś uciekałeś na tej mapie i jakby zapomniałeś, nie mogłeś znaleźć tego gówna, nie, żeby zjeść.
O, tu jest zawór, widzisz? Chodź, chodź, Legion.
Nie mogłem się powstrzymać, musiałem mu zajebać.
Nie pamiętam, jaki to jest moment. Dobra, chodź, chodź. I słusznie, kto by tak nie zrobił.
A gdzie ty jesteś?
Tutaj, tu, tu, tu.
Tu dalej pobiegłem. Idziesz tu? Legion, tam zwężenie rurowe było.
Biegnę. No i... A to nie wiem gdzie. <laughs>
No nieźle, byłem koło ciebie i się zgubiłeś? Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
O dobra, biegnę za tobą.
Poczekaj, bo się też zgubiłem. Gdzie tu było wyjście? Gdzieś tu było wyjście, co nie? O, dobra, mam.
Madre de Dios. Please, protect us.
Zgubiłem się, bo miałem ważną rzecz do zrobienia.
Please.
No, muszę zrobić to osiągnięcie, żeby nie wydać ani trochę hałasu. Normalnie bym tego nie robił, moi drodzy widzowie. No, bym się nie wpierdzielił. Dobra. O kurwa, to wyda hałas chyba. No i to nie wiem, czy to się zalicza do wywołania hałasu, ale bardzo prawdopodobnie.
Ja już kopię generator.
Więc chyba nie zaliczy mi już tego.
Oh, Julie!
A nie uciekamy z zaworem? Ja bym z zaworem uciekł, szczerze mówiąc, dla odmiany. Ej, dawaj uciekniemy z zaworem ten, Legionku. Znajdź zawór. I uciekniemy.
No dobra, można poszukać.
Co ty, co?
To nie wiem, gdzie to będzie.
Ja spierdalam jak chcę.
Ale z której strony? Generatora czy ten?
Generatora, generatora.
Ej, mam zawór. Mam zawór.
There's gotta be something I can use around here.
A gdzie boiler?
Ja już uciekłem.
Na dole, tam koło buby. Idę tam.
Aha, no dobra.
Dobra, idę. To będzie mega śmieszne, mówię ci, Legion. Ciekawe, czy Buba się zorientuje, że tam ten jest ten... A wyłączyło cię, Legion?
Nie, nie, ja jestem.
Nie, ja wyszedłem, bo ja już uciekłem. Więc sobie restartuję gierkę zawczasu, nie?
Zajebisty jest ten Buba, co awkuję sobie. Pełen chilling. Pełen chill.
Dobra, jestem tutaj przy bramie z boilerem już.
Dobra, ja idę już tam. No, jeszcze tam drogą nie uciekliśmy, moi drodzy widzowie. No, legendarna ucieczka boilerową drogą.
Tirana, stay hidden. What is this?
To się jakoś tędy idzie, co nie? Jak pamiętam.
Bladii, a wiesz co jest w bojlerze?
No wiem, że jest Buba przy boilerze.
Nie, ale wiesz co jest w bojlerze?
Co jest w boilerze?
No to jest zagadka dzisiejszego odcinka.
O kurwa, kurczak. Ale przypał. Nie wiem, co jest.
<laughs>
Biegnie gościu.
Dobra, schowaj się w krzakach, nie widzi nas. Chilling pełen. Dobra, zraszuj go.
A ja przeszedłem przez dziurę.
Dobra, otwiera się drzwi, się otwierają jak coś.
Dobra.
Ciu-ciu! Ciu-ciu! No, możesz mi co najwyżej podskoczyć.
Dostał.
Ucieczka! Woo! <laughs>
<laughs>
Ładnie.
Kurde, Buba, ten, ciekawe ile expa dostał, to ściga się zawka.
Dodaję was od razu.
Poczekaj chwilę, już, to zobaczyć ile Buba dostał. Całe zero. <laughs> Ale zobacz jak dużo expa dostali, nie? No nieźle. <laughs>